Cyk. O. Pamiętam, jak byłem w szkole podstawowej, to się wymieniałem zeszytami z moimi koleżankami, kolegami. Czas na Sonię Bohosiewicz. Witam ciebie serdecznie.
Witam serdecznie.
Fajny, nie wiem, to kapelusz.
Fajnie, że tak się widzimy, no. To też dobra czapka.
Kapelusz? A dzięki bardzo, tak podkolorystycznie. Szybkie pytania. Jako dziecko chciałam?
Zostać aktorką.
Nie, nie potrafię obyć się bez.
Moich dzieci.
U innych ludzi najbardziej pociąga mnie.
Prawda.
Nie lubię natomiast u innych.
Kłamstwa.
Mój sposób na handrę to?
Morsowanie.
Zajebiście. Moment, który odmienił moje życie to?
Eee, urodzenie pierwszego dziecka.
Ma... Nie wyglądasz.
Czemu nie?
No, że tak dobrze w sensie.
Ale co? Co to znaczy?
Że tak wiesz, po dziecku już tak zajebiście.
Odmienił.
Tak, że wyglądasz zajebiście, no ale...
Ale odmienił. Nie, ale ja mówię w innym sensie. W tym odmienił, że nagle już wszystko było inne.
I właśnie o to chodzi. Mam bzika na punkcie?
Eee, ba, ba, ba. Nie wiem. Niczego. Jedzenia chyba.
O, ja też. Moje motto to?
Mm, jutro też będzie dzień.
Stresuje mnie.
Mm, szybkie odpowiadanie na pytania.
<laughs> Dobrze, z dystansem. Denerwuję się, gdy?
Mm, ktoś używa przemocy.
Najbardziej lubię.
Mm, wieczory z przyjaciółmi.
Moja główna zaleta to?
Poczucie humoru.
A wada?
Eee, spóźnialstwo.
Mam do siebie żal o to, że?
Mm, nie oszczędzam więcej.
<laughs> Chciałabym sobie zmienić.
Eee, nie, mam to w dupie, wszystko lubię.
Jeśli chodzi o pieniądze, to?
Eee, bardzo je lubię, tylko żeby się lepiej mnie trzymały.
Najbardziej zawiodłam się na?
No, nie chcę nawet ich pamiętać.
Nie wyjdę z domu bez?
Kluczy.
Nie zasnę bez?
Mm, o Jezu, no to to jest wstyd. E, zrobienia jednej planszy w Two Dots.
Ja mam to samo, na przykład ja mam Duolingo z językiem obcym i też po prostu staram się codziennie na ćwiczenia.
Ale to ładne, Duolingo, a ja stary, no, kropeczki.
No weź, a ja w bilard gram, ja w bilard.
Dzięki Bogu.
No i super, zajebiście, wracamy. E, mam ochotę na?
Ten film.
Ja oglądałem, zajebisty, polecam. Chciałbym, chciałabym.
Co byś chciał?
Ja chciałbym y, całe życie...
Ja bym chciała teraz się napić, bo mi się y, pić się chce.
Zaraz ci skombinujemy. Czekaj, o może panu tutaj... O, a widzisz, masz, zobaczcie.
No.
Zobaczcie, proszę państwa, tak to jest, tak to wygląda.
Okej. Patrzcie.
Diwa. Diwa, super. Widzisz, woda, jeszcze powiesz takie pstryk.
No. Viva Las Vegas. Masz ci pytanie.
Nie, bo to akurat zapisałem, tak to potem będą z głowy. E, co mam? Mam ochotę na... Chcia, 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 dobra, chciałabym.
Chciałabym, żeby film był naprawdę bardzo dobry.
I jest. Brzydzę się.
Ale już było, przemocą, no.
Najbardziej żałuję.
Siłą. Co, najbardziej żałuję?
Tak.
Nie żałuję.
Największym nieszczęściem byłoby dla mnie.
Choroba.
Czuję satysfakcję, gdy?
Mam standing ovation.
Ja też tak mam, ale to na weselach. Zawsze znajdę czas dla...
Rodziny.
Boję się.
Niczego się nie
Zazdroszczę.
zazdroszczę. Niczego.
Zajebiście. Podziwiam.
Wiele.
Nienawidzę.
Mało.
Szczęście to dla mnie.
O, ludzie.
Ładna odpowiedź. I teraz ostatnie, gdy mówią o mnie gwiazda.
<laughs> Mówię, bardzo miło z twojej strony, ale weź przestań.
Ja uważam, że gwiazdy są tylko na niebie. Sonia Bohosiewicz, masz ci los. Powiedz mi, jak ty funkcjonujesz w mediach społecznościowych, bo jednak twoja postać tam mocno... Dajesz radę?
No co?
Ale masz takiego, że piętnaście procent na hasło Sonia, na jakiś tam coś? Masz takie oferty?
Mam.
I jak? Da się z tego wyżyć? To jest dodatek. O, to jest dobre pytanie. Czy mogłabyś porzucić aktorstwo na rzecz aktywności w mediach społecznościowych? Bang.
Czy umiałabym przeżyć za Instagram?
Yy, ogólnie za media społecznościowe.
Umiałabym przeżyć.
Ale miało być na przykład bez problemu, jakby to była na tyle, tak, na tyle wystarczające środki finansowe na życie, utrzymanie, na inwestycje w przyszłość, żeby porzucić aktorstwo.
Ale ty mnie pytasz, ile zarabiam?
Nie, pytam się o to, czy jesteś w stanie, bo jak rozmawiam z aktorkami, to wiele aktorek mi płacze, ojej, reżyserzy i reżyserki castingu sprawdzają te liczby na Instagramie, mimo że jestem taka zdolna, ambitna, nie dostaję roli. To jest w takim kontekście.
Tak robią?
Podobno tak robią, były na ten posty na ten temat, ale zajebiste oczy zrobiłaś.
Nie wiedziałam o tym.
No tak. I wypominają w Wieniawie, to się często mówi, ale nie, oczywiście nikt ci tak nie powie, tak jak teraz.
Ja rozumiem, o co chodzi, że popularny, no ale to wiadomo, że popularnych aktorów obsadzają, no nie, no bo im przyniosą widza, bo będą na plakacie i ktoś mówi, o, znam Dziędziela, kocham Dziędziela, znam jego filmy, a w Weselu był zarąbisty, pójdę, co to jest, masz ci los, idę.
Wiesz, o co chodzi?
No to tak działa, to od bardzo dawna, od bardzo dawna to tak działa.
A ja znam Sonię Bohosiewicz. Taka charakterystyczna aktorka. Ty grałaś w polskim gównie, o ile pamięć mnie nie myli.
Grałam! To było super!
Pamiętam, dobry film.
<laughs> To jest zarąbisty film.
Pozdrawiam Grześka i Tymona z tego miejsca.
No, bardzo, bardzo, bardzo.
Myślisz, że brakuje w Polsce musicali? Takich połączonych z komedią?
Fajnie by było, fajnie by było musical. Z przyjemnością bym zagrała w musicalu, no.
Ja lubię musicale. Wiesz, że z wiekiem mi się podobają coraz bardziej musicale i bajki?
No, a widziałeś innych ludzi? To jest trochę musical.
Wiedziałem. Kurwa, ty tam grałaś.
No, no, dobry to był film, naprawdę.
Dublerka czy ty w całej okazałości? Sorry, musiałem się o to zapytać.
Co ty? No przecież tam były dorobione piersi.
Jednak.
No jak to? Przecież tam były takie, wiesz, duże, dorodne piersi Iwony.
Kurde. No ja właśnie, ja właśnie tak myślałem, mówię, wow, dlatego musiałem się zapytać.
Codziennie dwie godziny.
Ty, ale naprawdę, to niezły trening.
No.
Ale wyglądasz tam zajebiście, no i teraz wygląda.
Dziękuję ci bardzo, kochani.
Powiedz mi, jak się, jak się w taką wciela rolę, która to jest ta, no to jest rap opera, przełomowa. W Polsce czegoś takiego nie było. Uważam, że niestety przez wojnę
Ale to my teraz do innych ludzi przechodzimy sobie śmiało?
będziemy masz ci ludzie, inni ludzie.
Aha.
Spoko, masz ci los, inni ludzie.
Dobrze.
Słuchaj, ja rozmawiam z Sonią Bohosiewicz, mówimy o Masz ci los, ale też o twoich innych rolach, które zbudowały, że teraz grasz Masz ci los. Bang.
Proszę. No i co, co to pytanie jakie?
Pytanie jest na takiej zasadzie, jak to jest grać taką przełomową rolę i jednocześnie rapować w, obecnie, w obecnych czasach, gdzie rap jest współczesnym popem.
Słuchaj, to było bardzo trudne. No co jak to jest? No to, to jest bardzo satysfakcjonujące. No to jest, wiesz, no połączenie kupy różnych rzeczy w jedno i było to bardzo trudne. No trudne do realizacji. Jeszcze do tego przerwała nam pandemia, kręcenie. Potem musieliśmy zaczekać, żeby liście spadły z drzew, więc na osiem miesięcy nas w ogóle wywaliło z butów. Ale powstało coś naprawdę świetnego. Jestem przekonana, że to jest naprawdę bardzo, no to jest wybitny.
Zgadzam się. On zyska na czasie, powiem ci, ten film z biegiem czasu, bo on trafił źle z premiery, bo wtedy był wybuch wojny i tak jak mówisz, pandemia, więc ja życzę, że będzie miał drugie życie w streamingach. Naprawdę sprawdźcie to.
Już były streamingi, już, już, już.
Fabia... Już były. No to dobra, może będzie miał drugie życie. Wracamy, masz ci los. Nie będę zadawał tego pytania, które pewnie większość redakcji zapytała, co byś zrobiła, gdybyś wygrała totolotka, więc ja bym zapytał, co byś zrobiła, gdybyś wygrała Oscara.
Nie wiem, chyba bym się cieszyła, nie wiem, co się robi.
No to chyba się cieszy, dziękuję Bogu, czy tam rodzinie, najbliższym.
No nie wiem, ale nie wydaje mi się, żeby to było możliwe, wiesz?
Okej, powiedz mi, ale zawsze można marzyć, sky's the limit.
Nie marzyłam nigdy o tym, to nie było w moim, w moim, na mojej liście marzeń.
Nie? Mówię z głowy czy z niczego. Ty kiedyś grałaś w kabarecie, ile pamiętam, to było te...
No.
I powiedz mi, jakby historia zatoczyła koło, Sonia Bohosiewicz stand-uperką. Tutaj, o, z kolegą tutaj duet zrobisz dobry, a może w tę stronę iść, w tę mańkę, charakterystyczna babka, dobrze wyglądająca, uśmiechnięta od ucha do ucha.
Ale ja mam stand-up.
Kurwa, to powiedz o tym.
Mam stand-up śpiewany, to nazywa się to domówka.
I gdzie to można zobaczyć? Bo powiem ci, ja niestety...
Nie wiem, na przykład wczoraj w Zielonce pod Warszawą, no w różnych miejscach gram, jeżdżę po, po Polsce.
Kurde, ale dlaczego się... No to porozmawiajmy o tym, bo ja powiem ci na przykład, ja nie jestem, ja jestem antyfanem, bo tam to jest stand-up o sraniu albo o sikaniu.
Nie, nie ma u mnie ani jednego przekleństwa.
Naprawdę? Tak kulturalnie?
Tak.
I powiedz mi, to w takim razie ty czujesz, że to jest taka praca u podstaw, że ty jeździsz do ludzi, dla których jesteś atrakcją, często gwiazdą i jakimś kolorem w ich życiu.
Większość ludzi tak robi, większość aktorów, że jeździ ze spektaklami po kraju.
Wiem o tym.
No.
Ale to jestem zaskoczony, że, że ty właśnie taki masz stand-up muzyczny, bo myślałem, że wiesz, głównie filmy, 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 seriale, a tu bang.
Nie, nie, mam swój stand-up śpiewany, mam swój koncert dziesięć sekretów Marilyn Monroe, gdzie śpiewam.
Ty płytę niedawno wydałaś.
No już trochę dawno, dwa lata temu, więc jeżdżę z tym, e, oczywiście nie z tym składem big bandowym, tylko z kwartetem, no bo to mało kogo by było stać na big band. I mam jeszcze swój monodram.
Gdzie, który można zobaczyć w...
No, proszę, zapraszam, tak.
Objazdówka. Kurde, to ja muszę cię zaprosić. Jak będę kiedyś burmistrzem albo prezydentem, czy coś będę miał wpływ, to trzeba zaprosić.
No to zaproś.
No to muszę polobować do...
Zostań najpierw burmistrzem.
No to, no w sumie by się opłacało, ale wiesz co, wracając, bo mówisz...
Amen. Ty masz najdłuższy wywiad, już pięćset innych osób chce mówić.
No dobra, już zostały dwie. Okej, ja czekam najdłużej. Ha, widzisz, makały po makale, wyrównało się. Ostatnie pytanie, czy teatr objazdowy i stand-up pozwala aktorom wyjść z bańki, zderzyć się z rzeczywistością? To jest ostatnie pytanie.
Co? Czy pozwala wyjść z bańki?
Tak.
W jakim sensie wyjść z bańki?
Bo często aktorzy żyją w jakimś takim kokonie, często się widzi.
Nigdy nie żyłam w żadnym kokonie, słuchaj, jeździłam zawsze spektaklami i tak jak wspomniałeś, z grupą Rafała Kmity jeździłam i całe życie jeździłam.
Sonia Bohosiewicz, dziękuję za rozmowę. Hej. No.